Oto unikatowa, ilustrowana edycja bajek Ezopa i kilku innych jeszcze autorów. Piękne wydanie z Lugdunum, czyli z Lyonu z tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku. Ten starodruk oprawiony jest w skórę z epoki, zaś tytuł zapisany został piórem na grzbiecie. Tekst został umieszczony w dwóch kolumnach w języku greckim i łacinie. Piękne ilustracje oraz liternictwo. Bajki poprzedzone są między innymi tekstem o Ezopie. Dziś wiemy, że Ezop żył w szóstym wieku przed naszą erą i był raczej półlegendarnym bajkopisarzem greckim z Frygii, czyli z Azji Mniejszej. Jest uznawany za twórcę klasycznej bajki zwierzęcej, wywodzącej się z ludowej tradycji ustnej. Wedle przekazów urodził się jako niewolnik. Bajki Ezopa są głównie znane z przeróbek poetów rzymskich Fedrusa, Babriosa i Awianusa. Do bardziej znanych należą Chłopiec, który wołał o pomoc, Lew i wilk, Lew i winogrona, Mrówka i konik polny, Mysz miejska i mysz wiejska, czy Żółw i zając. W Polsce pierwszym ich popularyzatorem był Biernat z Lublina, mówiąc anachronicznie oczywiście. Bajki uważa się też za pierwszy świecki utwór polskiej literatury. Biernat stworzył je zapewne około tysiąc pięćset dziesiątego roku i miały one charakter plebejski oraz antyklerykalny. Pierwsze znane nam wydanie polskiego przekładu Ezopa pochodzi zaś z tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku, a nosiło tytuł Żywot Ezopa Fryga. A my zapraszamy do zapoznania się z klasycznym utworem literatury antycznej w pięknym wydaniu z tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki obce i inne obiekty do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, starodruki, książki z grafiką, starożytność, teksty źródłowe.